Hej, witam was serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Colosseum. W dzisiejszym odcinku, no cóż, znajdujemy się w Agate Village, gdzie ostatnio skończyłem sobie grę, bo troszeczkę oczyszczałem moje Shadow Pokemony i dwa już są gotowe do oczyszczenia. W sumie jednego ja oczyszczałem, drugiego oczyszczała Daycare Lady. No i Pokemona, którego ja oczyściłem, no to jest Stantler. A już Daycare Lady <laughs> oczyszczaliśmy Delibirda. No i teraz Daycare Lady dałem też Smeargla, bo jego dosyć ciężko oczyścić, trudno się nim walczy, ze względu na to, że jest po prostu cienki, więc na sam początek odcinka udajmy się do reliktowego lasu, żeby tam oczyścić z cienia naszego Pokemona. Lub po prostu otworzyć mu serce. Dobra, czyli chodźmy. I właściwie może jeszcze zanim, albo to zresztą zrobiłem później. Chciałem wam pokazać ataki, ale i tak później zamiast Shadow Rusha wejdzie i pozostałe dalej też będą, więc tutaj jest bez różnicy. Więc na początek Stantler. Stantler czyściłem troszeczkę na Mountain Battle, więc zdobędzie troszkę expa. Zaraz się dokładnie przekonamy ile. Sporo jednak nią walczyłem, więc o, ruch Astonish i 8000 to chyba starczy na dwa poziomy. Albo na prawie dwa. Nie, nie chcę dać ksywy. No i jeszcze jeden Pokémon, nasz Delibird. On raczej nie dostanie ani jednego punktu expa, niestety. Także oczyszczamy Delibirda. No i kolejne dwa Shadowy po dość długiej przerwie w sumie w oczyszczaniu. Mamy już oczyszczone. Jeszcze sporo jednak zostało. Jeszcze nie złapaliśmy również wszystkich. O, ruch Blizzard. Najsilniejszy atak lodowy. Przynajmniej w trzeciej generacji. No cóż, zobaczmy, co te nasze nowe Pokemony potrafią. No w sumie nowe, świeżo oczyszczone. No i tak, tutaj mamy naturę Serious u Stantler, czyli nic nam nie daje szczególnego, czyli tak, mamy ruch Astonish, który jest szokującym ruchem, który może potknąć. Astonish w sumie jest, znaczy zastraszyć. No i jest to ruch typu duch, dosyć cienki. Tu mamy hipnozę, mamy Leer, czyli Zes, który obniża obronę, oraz Takedown, który wali, wiemy co robi. No i nasz Delibird, który ma właśnie silny ruch Blizzard, który ma dosyć niską celność, ale jest silny i może zamrozić. Zna również Attract, który może rozkochać przeciwnika w naszym Pokemonie. Również Prezent, który jest naprawdę ciekawym ruchem, który losowo albo rani, albo leczy przeciwnika za różne wartości. Ma dosyć niską celność. No i jeszcze Fly. Tak, i natura Rush, czyli spec atak minus spec def. Średnio to się nam prezentuje, średnio. I raczej oba te Pokemony trafią do boksa z nieużywanymi przeze mnie Pokemonami.
Więc udajemy się do centrum Pokémon, żeby porobić porządki i z powrotem wziąć Pokémony, które mi dzisiaj podejmę kolejne wyzwanie. Ale no tak ostatnio przyplanowałem Deep Colosseum Mountain Battle, a tym razem zmienię troszeczkę kolejność i jeszcze raz zmierzymy się w Deep Colosseum. Kolejny odcinek z tego miejsca. No i też między odcinkami też troszeczkę oczyszczałem właśnie tutaj Absola. To jest w Hypermodzie, jak widzicie, taka bardziej czerwono podchodząca aura. I jeszcze Skarmory. No dobra, zamienimy te dwa Pokemony, które wziąłem zamiast tych oczyszczonych. Te wrzucimy sobie tutaj. I jeszcze Medicham. No i w sumie już jesteśmy gotowi, więc chodźmy do The Under, aby tam podjąć kolejne wyzwanie Deep Colosseum. Ale nie tylko. The Under mamy do załatwienia jeszcze jedną sprawę. Dlatego chodźmy, chodźmy, chodźmy. Rui jak zwykle musi leźć za nami. Próbuję ją zgubić. Ach, udało się! Zgubiliśmy Rui. Po raz kolejny. Dobra. I The Under. Ach, znowu wróciła. No cóż, Rui nie da się tu pozbyć. Niestety. Przynajmniej na dłuższą chwilę. Na jakiś krótki okres czasu, wiadomo, da się. I tylko w Agate Village. Bo w sumie nie znam żadnego innego miejsca, gdzie można by zgubić Rui, chociaż... Nie no, w sumie nie. Okej, więc zanim jeszcze udamy się do Deep Colosseum, zagadajmy sobie tutaj do tego starszego pana, bo on coś mówił niewyraźnie, jakby wypadły mu zęby, a my jakieś stalowe znaleźliśmy. Być może są jego. Dużo zrozumieliśmy. Czy dać mu stalowe zęby? Dajmy. Dać mu stalowe zęby. <clears throat> Pokémon Pikachu podniósł parę Pokeboli. Ach! Koniec! Z pluciem się! Ach, w końcu mogę normalnie mówić. Jesteś mym wybawcą! Ach, bez przesady. Dziękuję ci bardzo. To może nie jest zbyt wiele, ale podaruję ci to. I dostaliśmy L-Disc, czyli płytę, która umożliwia nam podróżowanie w lewo. Mam jeszcze jedną taką, więc nie musisz się o mnie martwić. Bardzo fajnie. Więc teraz będziemy mogli się dostać do tamtego oto przedmiotu, który widzimy. A cóż to będzie? Sam prawdę mówiąc, średnio pamiętam, co to może być, więc nie powiem wam jak na razie. Musimy się tam dostać. Na samym dole będziemy mieli L-dysk, który nam to umożliwi. Tak, płytka wsadzona do UFO, więc możemy polecieć w lewo.
Dobra, w lewo leci się dosyć długo, w sumie chyba najdłużej... Nie, najdłużej się leci do góry. Prawie najdłużej ze wszystkich kierunków. No i jesteśmy w nowej części Diandry, gdzie jeszcze nie byliśmy. Właściwie nie wiem, na co komu ta platforma tutaj. O, i mamy Amulet Coin. Amulet Coin jest kolejnym nowym przedmiotem, który możemy dać do trzymania Pokemonowi. I ten przedmiot z kolei sprawia, że po walkach zarabiamy więcej pieniędzy. Przedmiot dosyć fajny, użyteczny, ale tylko jeżeli walczymy ze zwykłymi trenerami, a nie jeżeli walczymy w koloseach, niestety. Więc nam to raczej średnio się przydaje. Dobra, więc teraz już zmieńmy płytkę na dysk, żeby móc z powrotem udać się do Deep Colosseum, gdzie podejmiemy kolejne wyzwanie tego miejsca. Jeszcze tylko zerknijmy na ustawienie moich Pokemonów. No w sumie można by zrobić drobną zmianę, jak na Flygon. No, myślę, że Flygon i Medicham sobie będą dobrze radzić. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, więc wsiadamy na UFO i lecimy w dół. No to na Deep Colosseum. No, idź Wes. Czyli tak, znów musimy się zarejestrować. Tak, chcę wziąć udział. Tak, z tymi Pokemonami. Dzięki za doping. Więc zaczynajmy. Pierwsza walka dzisiejszego wyzwania w Deep Colosseum. Już widzimy, że będziemy mieli do czynienia z twardym gościem, z Pakerem. Oh yeah! Pokażę ci siłę w walce! Więc wrak chce z nami walczyć. I on wyśle do walki. Co on wyśle? Nie mam pojęcia. Machopa i Machoka. Machop, Machoke. Dosyć ciekawe Pokemony. W sumie Machop jest niższą formą Machoka. Jeszcze fajnie jakby miał Machampa, to już wtedy miałby wszystkie możliwe ewolucje po kolei. A cóż, myślę, że Earthquake wykończy raczej Machopa, może nie Machoka. A jakoś to będzie. Więc tak, Medicham chroń się, bo raczej ataki pójdą w... Chociaż nie, ataki może nie pójdą w Medicham, dlatego że to jest Pokémon psychiczny. Ataki walczące nie są efektywne na psychicznych Pokémonach, niestety. Albo na szczęście. No nie wiem, w każdym razie dostanie się raczej Flygonowi, jak już miałoby się dostać. Bo naprawdę nie wiem, co ten Machop może zrobić. Znaczy wiem, że ten trener ma dosyć denerwującą strategię.
Z tego co pamiętam. Oj, Ursaring. I Machoke użył Toxic. I o dziwo, na Ursaringu. Właśnie, bo jego wszystkie Pokémony mają umiejętność ciekawą taką, jaką jest Gust. Ta umiejętność wzmacnia siłę ataku, kiedy Pokémon cierpi, czyli na przykład jest zatruty, sparaliżowany, poparzony i to właśnie wtedy zwiększa, nawet podwaja atak Pokémona. Więc dlatego ten koleś używa takiej oto strategii. Jego Pokémon jeszcze mogą znać Facade, czyli atak typu normalnego, który jest sam od siebie średnio silny, ale podwaja swoją siłę, kiedy właśnie Pokémon jest otruty na przykład, czy sparaliżowany i tak dalej. Więc módlmy się, żeby Medicham trafił high jumpem i trafia. Jest. No to bez większych problemów poradziliśmy sobie z gościem. Średnio ma tą taktykę. Może gdyby miał Swellow, to lepiej by to było, bo wtedy miałby szybszego Pokemona niż my. No i wtedy mielibyśmy problem. Zapomniałem skupić się na wygrywaniu. No już, zapomniał, no. Zapomniał, że ma ze mną wygrać. To po coś ze mną walczył. No dobra, i teraz czas na kolejną, tym razem trenerkę. Chatol chyba się nazywa. No tak, przyszedłeś taki kawał, aby tutaj przegrać? No jak z reguły nie przegrywam. Ale dobra, zobaczymy czym ta trenerka nas zaskoczy. Graveler oraz Wigglytuff. No tutaj Earthquake będzie jak znalazł, załatwi Gravelera z pewnością. Ale nie jak z Wigglytuff. Wigglytuff na pewno nie załatwi. Bo jednak ten Pokémon ma coś tam tej obrony, ma sporo HP, więc tutaj no Earthquake byłby nie na miejscu. Znaczy no, załatwienie go przez Earthquake byłoby nie na miejscu. No chyba że będzie critical. Cuda się zdarzają, ale nie warto na nie liczyć. Także Graveler pada. Tak, Medicham się chroni i Wigglytuff. No, ledwo, ale żyje. Who's next? Wailmer. Wailmera chyba wykończymy high jumpem, a w Wigglytuff coś specjalnego, jakiś crunch albo Dragon Breath, bo krótszą animację. I high jump w Wailmera. Czyli tak, kończymy już z Wigglytuff. No jak widzicie, tutaj trenerzy nie zaskakują nas niczym nadzwyczajnym, chociaż ostatnia, w sumie można by powiedzieć liderka Cypersów, czy już wiadomo o kogo chodzi, może nam trochę namieszać. Ale dobra, do akcji wchodzi Donphan. Pokémon dobry w defie.
Ta Wailmer to cienia, spada od razu, ma dużo HP, ale niskie defy, więc jakby mógł nie paść po prostu. No i tak, Flygon level upuje. No i popatrzyłem, ile mu staty wzrosły, ale miejmy nadzieję, że znacznie. No to co, Dragon Breath, High Jump Kick i po Donphanie. No miejmy nadzieję, że scenariusz będzie tak piękny. Jak widzicie, ten Dragon Breath sporo mu nie zabrał, ale High Jump Kick no jednak też nie wystarczy. No tu się obawiałem, że High Jump Kick nie trafi, ale trafił, a jednak to nie wystarczyło. Więc musimy poprawić. Także ostateczny Dragon Breath, no i wygrywamy kolejną walkę. No i pokonaliśmy kolejną trenerkę. Widzę, że nieźle sobie tutaj radzisz. Właśnie. W sumie tak trochę według nie po moich planach idę, bo miał być w sumie odcinek z Mountain Battle, ale niestety pomieszało mi się troszeczkę w planach, także będzie tak, jak było. Ja po prostu nie przegrywam! Albo nie przegram. Więc badacz Sogo chce z nami walczyć. I to taki Spinda oraz Granbull. No, Granbull mi tutaj nie pasuje, powiem wam, bo ma Intimidate i to obniży atak moich Pokemonów. <coughs> Sorry. Może mniej znacznie, ale jednak obniży. No dobra, więc może zróbmy coś takiego, że chociaż nie wiem, co ta Granbull może potrafić. Więc przywalamy może najpierw Earthquake i Detect. Zobaczymy, z jakim skutkiem. Czyli łup. Tak, Spinda, no jeszcze się trzyma. Ale dla Granbull, no to zabierze całkiem sporo, więc następny High Jump Kick już z pewnością ją wykończy. Tak, Take Down, na szczęście Medicham się chroni. No bo zdziwiłbym się, jakby to było we Flygona. No i teraz tutaj spokojnie Dragon Breathem dobijemy Spindę i uwalimy Granbull. High Jumpem. Tak jest. Szybko podają nam przeciwnicy. No i Delcatty. Również nie najlepszy wybór do walki z Medicham.
Dobra, zobaczymy, czy trener ma coś jeszcze i już nie ma nic. Tak, życzenie stało się, spełniło się. No ale bez skutków, bo Delicate ma full HP. Czyli tak ładnie obrywa jeszcze z... O, jeszcze paraliż. No i ostatecznie High Jump Kick, Medicham, nie zepsuj tego. Dobrze. No to co, pokonaliśmy już ostatniego normalnego trenera tutaj. Zogo. Nie wierzę, że to się stało. No. I teraz nadszedł czas na wielki finał. A w finale zmierzymy się z kim? A z Lady Venus. O nie, znowu ty uparty jak osioł. Więc Cyber Admin Venus chce z nami walczyć. I ona wysyła do walki dwa Pokemona, jakimi są Meganium oraz Raichu. Dwa niezwykle irytujące Pokemony. Chociaż Raichu wykończę od razu Earthquake'iem, a Meganiuma niestety nie. Meganium jest dosyć wytrzymałym Pokemonem, to jest w sumie... Nie wiem, czy to jest nowy Pokemon, czy nie. W każdym razie wyższa forma Bayleafa. Musiałem powiedzieć Brelooma. A to jest zupełnie inny Pokemon. Czyli tak, spokojnie używamy Earthquake. To troszkę zaboli Meganium. Mimo wszystko. No i zaboli bardzo, śmiertelnie Raichu. Bardzo, bardzo ładnie. No i Medicham level upuje. I Dusclops. No ten Pokémon może być troszkę wkurzający. Attract. O, o. No i niestety w Flygona. Szlag by to. No dobra, więc Crunch w Dusclopsa i High Jump Kick. Meganium! Flygon, błagam cię, uderz. Dobrze! Crunch raczej zaboli trochę Dusclopsa, bo to będzie ruch super efektywny. No, mniej niż pół, myślałem, że zabierze chociaż tą połówkę, a tu jednak nie. Ale Specdef spada, więc następny już go wykończy raczej. Czyli High Jump Kick raczej nie wystarczy, bo Medicham ma naprawdę duże defy. Zarówno specjalny, jak i zwykły. No i Leech Seed. O matko. No nie no, Attract. Wykonanie Dusclopsa. Tego jeszcze nie było. Czyli musimy wykończyć jakby Dusclopsa, bo inaczej będzie ciężka sytuacja. No cóż, spróbujemy w tej turze coś zdziałać. Chociaż jednego Pokemona chciałbym wykończyć. Jest Crunch! Bardzo dobrze, to wykończymy oba. O ile Medicham trafi. Pięknie.
Czyli Dusclops spada. Tylko ten Leech Seed. Będę musiał zmienić Flygona, kiedy wejdzie do akcji Milotic, bo tak sobie nie damy z nim rady. I Blissey! Blissey jest chyba nowym Pokemonem, jest to wyższa forma Chansey, którego nie wiem, czy widzieliśmy. W każdym razie Blissey jest o tyle fajnym Pokemonem, że ma naprawdę bardzo dobry speed def i można go wykorzystać na przerozmaite sposoby w walkach. Tutaj Blissey bynajmniej nie musimy się obawiać. Wystarczy jeden zwyczajny ruch fizyczny i po Blissey. Tylko ten Meganium ciągle się leczy, co jest dosyć wkurzające. I Medicham, błagam cię, nie spudłuj. Tym razem. Dobrze. Czyli Meganium też pada. W sumie jest jedyna trenerka, która nam sprawia tutaj problemy. Właściwie liderka, można by tak bardziej powiedzieć. No i Milotic. Najgorszy chyba ze wszystkich do Pokémonów do pokonania. Wow, Psychic. Blissey może nie jest jakimś nadzwyczaj silnym Pokémonem, ale jednak potrafi troszeczkę przywalić. No dobra, musimy zrobić coś z... O, właśnie. Użyjemy Screecha na Milotic, żeby obniżyć defensa. A High Jump Kickiem wykończymy Blissey i niestety będziemy musieli troszkę Właśnie, jeszcze nie trafił. Będziemy musieli poświęcić Flygona niestety. Dla dobra sprawy. Jakiego Pokemona mógłbym użyć? Może Espeona. O i Ice Beam. Milotic przyspiesza sprawę. Więc Flygon pada. No i mamy tak. A mogę w sumie użyć też Feraligatora i nim Screechem obniżyć obronę Milotic, a potem High Jump Kickiem spokojnie ją dobić. Więc spróbujmy. Tylko chyba Medicham będzie... No nie, Feraligator jest szybszy. Więc Screech mocno obniżamy obronę Milotic. I High Jump! Medicham, dajesz, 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 dajesz. I wow! Pięknie, pięknie, pięknie! Jednym ciosem. No normalnie. Cudnie. Także bez większych problemów w sumie pokonaliśmy Lady Venus. Ej, jak mogłeś, jak mogłeś? Widać, mogłem. Także po kolejnych zwycięstwach w Deep Colosseum zaraz dostaniemy hajsik i może jakiegoś TM-ka. Tak, ile, ile, ile? 22, haha. I TM 44 znowu.
I maila dostaliśmy, proszę bardzo. Jak zwykle zapomniałem sobie maila przetłumaczyć, ale zanim zajdziemy do maila i wszedłem już w te witemki, to mamy ten 44 rest. To co dostałem wcześniej? 4,8 chyba. No ale dobra. W każdym razie jeszcze zobaczmy, cośmy dostali na tego maila. West Emails i znowu Deep King. To net. No, wiemy. Powoli odkrywam coraz więcej informacji o tym trenerze Deep Kingu. Prawdopodobnie używa Shadow Shuckligo. Może ten Pokémon może być bardzo taktyczny. No, Shuckle jest w sumie właśnie takim taktycznym Pokémonem. Jest to chyba jeszcze nowy Pokémon, którego nie mieliśmy okazji zobaczyć. W każdym razie zobaczymy go w przyszłych odcinkach serii Pokémon Colosseum. W dzisiejszym to wszystko. Ja z wami się żegnam. To do usłyszenia w kolejnych filmach. To cześć!